Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Zbliża się dwudziesta pierwsza Niedziela Zwykła i chcemy na temat czytań, które Kościół Święty przygotował właśnie na tę niedzielę, dzisiaj podzielić się krótką refleksją. Otóż w pierwszym czytaniu słyszymy mowę Jozuego, który zwraca się do narodu, aby tak jak jego rodzina, również i naród chciał służyć Panu. Brzmi to dość interesująco, dlatego że Jozue mówi: bójcie się Pana i służcie Mu ze szczerością i wiernością, usuńcie bóstwa, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki i w Egipcie, a służcie Panu. Gdyby jednak wam się nie spodobało służyć Panu, rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć, czy bóstwom, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki, czy też bóstwom Amorytów, w których kraju zamieszkaliście. Ja sam i mój dom służyć chcemy Panu. I naród oczywiście odpowiedział: tak, dalecy jesteśmy od tego, abyśmy mieli opuścić Pana i służyć cudzym bogom. Później potwierdzają, że On jest ich Bogiem, chcemy służyć Panu Bogu. I tutaj jest bardzo ciekawe stwierdzenie. Otóż Jozue, oczywiście tego jeszcze nie, tego nie ma w dzisiejszym czytaniu, ale jeżeli byśmy w kontekst szerszy weszli, Jozue mówi: nie możecie służyć Panu, bo On jest Bogiem świętym i jest Bogiem zazdrosnym i nie przebaczy wam waszych występków i grzechów. A potem jeszcze dodaje, że jesteście świadkami przeciw samym sobie, że wybraliście Pana, aby Mu służyć. Specjalnie poszerzam kontekst tego pierwszego dzisiaj czytania, abyśmy my sami zobaczyli, że poznanie Boga, które miał Jozue, które miał Mojżesz, odbiegało od tego poznania, które miał lud. Dlatego, że ta głębia, której doświadczyli, do której zaprosił Jozuego i Mojżesza Pan Bóg, była zupełnie innym poznaniem niż to, które mieli w pragnieniu właśnie ludzie ci, do których On kierował swoje słowa. Jest i przed nami to wyzwanie. Pan Bóg czeka, abyśmy weszli w tę głębię, zaprasza nas, ale jednocześnie w jakiś sposób powołuje wybranych. I do tego, aby do tych wybranych dołączyć, trzeba się przygotować, trzeba się zastanowić, co trzeba zmienić, aby to zaproszenie również i dla nas było dostępne. I na ten temat chcą dziś porozmawiać i Roman Harmata.
Anna Harmata.
No właśnie, popatrzmy może na to pierwsze czytanie, bo ono pokazuje, że Pan Bóg jest głębią, Pan Bóg jest duchem, Pan Bóg chce, abyśmy Mu w duchu i w prawdzie oddawali cześć, tak jak to mówił do Samarytanki przy studni, w duchu i w prawdzie. Nasza dusza, dar życia, duch, to wszystko jest jedna wielka tajemnica i również dzisiaj, prawda, dotykamy tych samych słów, o których mówimy już przez dwa ostatnie spotkania.
Ciągle dotykamy tajemnicy Eucharystii. Pan Bóg przebywa w sposób nadprzyrodzony, w sposób duchowy, właśnie w tym znaku, który jest sakramentem, który jest rzeczywistą obecnością. A więc Pan Bóg cały czas zaprasza nas do spotkania z głębią, do wejścia w tajemnicę, a jednocześnie pragnie, abyśmy przysposobili nasze serce poprzez no, bardzo konkretne zmiany. Podstawowym fundamentem do tego, aby zbliżyć się do takiego właśnie zaproszenia, czy wejść w to zaproszenie, jest pokora. Święci wielokrotnie podkreślają, że, że bez pokory nie da się wejść właśnie w takie spotkanie.
I tak jak na poprzednim spotkaniu przypominaliśmy o tej pokorze, czyli o postawie dziecka, które przyjmuje z takim szczerym sercem Słowa Boże. I zobaczmy z kolei na dzisiejsze czytania, które wszystkie się łączą w tym sensie, że Pan Bóg, jeżeli chce coś nam powiedzieć, coś objawić, do czegoś poprowadzić, najpierw nas przygotowuje, żebyśmy zechcieli, rozumieli i na tyle, ile możemy, żebyśmy mogli zrobić ten następny krok. Niestety w Księdze Rodzaju, po pierwszym grzechu, jesteśmy skażeni tym grzechem, niemniej jednak na początku tak nie było. Zamiarem Pana Boga było świętość, zamiarem Pana Boga było nieustająca miłość. Życie bez grzechu. Niemniej jednak jesteśmy teraz tym obciążeni, ale jesteśmy wezwani do tego, co było na początku. I jest to tajemnica, ponieważ nikt z nas nie doświadcza tego, co było w raju. Każdy z nas doświadcza tego, co jest tu i teraz. Ale wezwani jesteśmy właśnie do tego, co jest przed nami, czego jeszcze nie znamy, co jest dla nas jeszcze niepoznawalne, ale jesteśmy do tego zaproszeni. I Pan Jezus w każdym z tych czytań pokazuje nam, Izraelici byli zaproszeni do tego, aby zawierzyć Panu Bogu. W drugim czytaniu kobieta i mężczyzna po ślubie stają się jednym ciałem. No, niemożliwe jest to do objęcia, ale jest to tajemnica i Pan Jezus wzywa nas do zawierzenia. I tutaj w Ewangelii słyszymy o tej przemianie chleba i wina w ciało i krew Pana Jezusa. Jest to też nie do objęcia dla człowieka, ale Pan Jezus wzywa nas do przyjęcia tej tajemnicy. Zobaczmy, w jaki sposób to Pan Jezus czyni. Najpierw buduje relacje. Najpierw uczy nas zaufania. Najpierw pokazuje nam w Ewangelii wiele różnych przypowieści. Uzdrawia, oczyszcza trędowatych, pomaga wszystkim, wskrzesza umarłych. I widzimy tutaj moc Bożą i miłość Bożą.
I teraz, gdy przychodzi do Eucharystii, gdy apostołowie i uczniowie nie rozumieją, i pyta, czy i wy chcecie odejść? I dlatego tutaj pokazuje nam, że tak powiem, strategię Bożą i też dla nas jest to strategia na życie. Najpierw musi być relacja, aby przekazać rację, czyli przekazać prawdę. I to jest mądrość Boża. To przechodzi na rodzinę, to przechodzi na środowiska, gdzie jesteśmy w pracy czy w szkole. Najpierw potrzeba nam budować relacje, zaprzyjaźnić się z drugim człowiekiem, aby mu coś przekazać. Bez relacji trudno jest przekazać rację, prawdę. Dlatego to jest też wskazanie dla nas, bo jeżeli Bóg, który kocha, który robi wszystko dla nas, który umiera na krzyżu dla nas, dla naszego zbawienia, daje nam Eucharystię jako pokarm na życie wieczne, czy ja mu nie uwierzę? Czy ja będę go podejrzewać o jakieś zło? Nie. Ja ufam mu całym sercem i zawierzam mu. I na tym właśnie polega to podejście Pana Boga do człowieka. Znając naszą słabość, obciążenia, Pan Bóg chce nas wyprowadzić i pokazuje nam tę drogę. Najpierw pokazuje nam swoją miłość, a później uczy nas, aby pójść za tym, pójść za tą tajemnicą w zawierzeniu Jemu.
No i to jest przykład do ewangelizacji, to jest metoda ewangelizacji, o czym wspominasz. Najpierw musi być relacja, a potem dopiero może być przekazanie racji. Jeżeli nie zbudujemy porozumienia, dialogu, jeżeli nawet nasze dzieci czy nasi studenci nam nie zaufają, to ciężko im będzie przekazać prawdę, czyli tę rację. Ale chciałbym, żebyśmy na ten schemat czy na to wskazanie popatrzyli również z pozycji tego zdania, które kończy drugie dzisiejsze czytanie. Opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Dlaczego chcę połączyć te dwa wątki? Dlatego, że Chrystus swoją rację o zbawieniu podbudował tak wielkim objawieniem miłości, że sam nazywa to tajemnicą w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Dlaczego? Bo święty Paweł nam mówi, że Chrystus tak umiłował Kościół, że zjednoczył się właśnie z tym Kościołem, tak jak oblubieniec z oblubienicą. Dlatego święty Paweł na samym początku pokazuje właśnie nam ten obraz małżeństwa jako obraz najpełniejszego zjednoczenia dwóch osób, które Pan Bóg tak zaprojektował, że stają się jednym ciałem. I święty Paweł mówi to w odniesieniu do Kościoła, miłości Chrystusa do Kościoła. Bo Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo, Aby samemu sobie przedstawić Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, aby był święty i nieskalany. I tu widzimy cel. Jeżeli my zbudujemy relację z Chrystusem, to On sam w nas dokona właśnie tej przemiany, o której tutaj słyszymy. Czyli staniemy się czyści, święci, nieskalani, bo taki jest zresztą plan. Święty Paweł w liście do Efezjan, prawda, mówi o Bożym planie zbawienia, że w Chrystusie Jezusie zostaliśmy wezwani, wybrani przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Taki jest plan. Pan Bóg od samego początku właśnie w taki sposób to zaplanował. I dlatego teraz, gdy święty Paweł nam to wyjaśnia tutaj, widzimy dlaczego. Ta relacja, którą Chrystus z nami chce budować, ona nie wypływa tylko od nas, to wypływa również od Niego. Dlaczego? Bo pamiętamy, że Bóg tak umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I tutaj nie ma wątpliwości, Bóg to zrobił z miłości. On dał swojego Syna, bo umiłował. Tajemnica to wielka. A ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Zobaczmy, jak wielką miłością obdarzył nas Ojciec, prawda? Czytamy u świętego Jana. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi, ale jeszcze nie wiemy, kim będziemy. Zobaczymy, gdy się objawi. Będziemy do Niego podobni. To są niesamowite słowa, niesamowite zaproszenie. Jednocześnie ta antyfona, prawda? Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. To powtórzenie słów Piotra z Ewangelii. Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Dlaczego Piotr mógł to powiedzieć? Dlatego, że on miał ten ogień w sercu. Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Prawda? Później to powtórzył. Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. A potem otrzymał właśnie ten nakaz. Idź i paś moje owce. My również musimy zobaczyć, że te same słowa, to samo wezwanie jest skierowane do nas. Pan Bóg nas zaprasza.
I tak samo, i tak samo my możemy za świętym Piotrem powiedzieć: Ty masz słowa życia wiecznego, bo na kartach Ewangelii widzimy, jak Pan Jezus kocha człowieka, jak troszczy się o, o każdego z nas. I widzimy, że Jego słowo ma moc, które przemienia. Więc jeżeli przemieniło ludzi dwa tysiące lat temu, to Słowo Boże, to Słowo Jezusa ma taką samą moc dzisiaj. I dlatego mógł powiedział, do kogoż pójdziemy, Ty masz słowa życia wiecznego. Chociaż my nie rozumiemy, ale my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Boga, więc Tobie ufamy.
I to samo dzisiaj możemy powiedzieć do Pana Jezusa. I tak samo Pan Jezus tak samo nas kocha dzisiaj i jednocześnie nas wzywa do tego, abyśmy poszli za Panem Jezusem, w naszych środowiskach świadczyli o Jego miłości. I tak samo wracam do tego słowa, najpierw musi być relacja, a później racja. I tak samo w naszych środowiskach, aby być świadkiem, najpierw musimy zadbać o relację, o relację miłości, żeby inni poznali, że no mamy tą miłość dla drugiego człowieka. Mamy tę życzliwość dla drugiego człowieka, nie podejrzliwość, nie złość, nie kłamstwo. I teraz nasze życie ma się stać świadectwem. Jeżeli będziemy żyć według tego, co mówi Pan Bóg, będziemy żywą Ewangelią, będziemy świadkami. I takim bardzo dobrym sposobem jest, szczególnie dla rodziny, abyśmy dzielili się tym, co Pan Bóg dla nas uczynił. Bo jestem przekonana, że każdy człowiek ma wiele przykładów, jak Pan Bóg się troszczy i czasem w sposób nadzwyczajny przejawia swoje działanie czy swoją moc w naszym życiu. I o tym trzeba mówić, aby inni zobaczyli, jak Pan jest dobry. Szczególnie rodzice dzieciom, czy w szkole, czy na lekcjach religii, młodzież, dzieci może się tym dzielić, aby nawzajem siebie umacniać, a jednocześnie dawać takie małe czy większe świadectwa, że Pan Bóg nas kocha i że Pan Bóg działa pośród nas.
Wszyscy powinniśmy sobie nawzajem życzyć właśnie wypełnienia tych słów, które słyszymy właśnie od świętego Piotra, że poznaliśmy, że Ty jesteś prawdziwie Synem Bożym. Uwierzyliśmy i zobaczyliśmy. Niech to objawienie, to doświadczenie będzie udziałem każdej rodziny, każdego człowieka, który wchodzi właśnie w relację z Chrystusem. Abyśmy nie byli tylko tak jak ci z pierwszego czytania, że chcemy, ale jednak ciągle nie wiemy, komu służymy. Aby to objawienie Bożej obecności, Bożej mocy stało się udziałem wszystkich ludzi. Żeby to nie było tylko pragnienie, ale żeby była to prawda, którą poznał i Mojżesz, i Jozue.
A przekaz z dzisiejszej Ewangelii jest bardzo prosty i krótki. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. To jest przekaz, który musimy zanieść i dla siebie też musimy go przetwarzać i powtarzać i przypominać sobie, że ciało Pana Jezusa jest prawdziwym pokarmem, krew Pana Jezusa jest prawdziwym napojem. To jest miłość, to jest żyjąca miłość, która wchodzi we mnie, którą mogę przyjmować każdego dnia, a przynajmniej w niedzielę, aby mnie przemieniać. Bo każdy z nas widzi, że gdzieś ta nasza miłość ludzka jest krótka, czy bardzo słaba, czy niewystarczająca. Pan Bóg nam przymnaża miłość w ten sposób, gdy przyjmujemy Jego ciało, Jego krew.
On staje się naszą mocą i daje moc naszemu świadectwu. To nie my, nie nasze słowa, ale to moc Boża. I ja muszę sobie to ciągle przypominać, to nie moje słowa będą ewangelizować czy przemieniać innych ludzi, ale to sam Pan Bóg, który mieszka we mnie. I tego Pana Jezusa, który mieszka we mnie, mam zanieść innym. I On będzie przemieniał. A najpiękniejszym sposobem jest właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu. Ja mam przyjść, a Pan Jezus będzie działał. I Pan Jezus będzie przemieniał. Także to jest prawda od dwóch tysięcy lat, jedna i ta sama. Tą prawdę niesie Kościół katolicki w niezmienionej formie, że żywy i obecny Pan Jezus w Eucharystii działa, kocha i przemienia.
Tej przemiany życzymy wszystkim Państwu. Niech Pan Bóg Wam wszystkim błogosławi i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.